Cześć wszystkim. Chcecie zobaczyć, co wyrzucili fajnego? To zaraz wam pokażę, bo tutaj jest fajna miejscowa, a, te, a ja chcę pokazywać wam jak najlepsze miejsca, jak najlepsze rzeczy. Po drodze już było, były odkurzacze, ramki, jakieś, jakieś takie, prawda, takie tego typu rzeczy, ale to mówię, to przecież wam już pokazywałem, więc pokazujemy lepsze miejsca. I patrzcie, jakie miejsce tu może być ciekawe, a znak, że jest takie coś, to może znaczyć o tym, że to miejsce nie było przebrane, no bo tego by chyba nie zostawili. Patrzcie, coś takiego wyrzucili. Lisbeth Dahl. No i to jest, i to jest jeszcze ostatni dzień, wam powiem, czwarty tej pożyczonej latarki. Jutro będę, jutro będziemy mieli taką, jaka jest właściwa, bo od czterech, trzech ostatnich filmów ten czwarty będzie, lecimy na pożyczonej latarce, więc są takie małe, mogą być takie małe jakieś skazy, ale znaleziska przez te trzy czy tam cztery odcinki były fajne, więc to rekompensuje nam to. No i co, tu mamy paterę, D K R pisze trzy dziewięć dziewięć, Lubec i Dal, Lubec i Dal kropka com, coś z internetu, nie wiem, może być jakiś, ale coś takiego z takim czymś, no ale co, no ale sygnatura jest. Gdyby tej naklejki nie było, to byśmy nawet nie wiedzieli, co to jest. Więc ja już tu karton przygotowałem, będę odkładał te rzeczy, bo tutaj są książki, widziałem, może być nieprzebrane. Są jakieś, znaczy nie wiem, czy są książki. Tutaj jest następna jakaś taka karafeczka, czy korek do karafki? Jakby nie wiem, widzicie? Coś takiego. No i co, to też weźmiemy, więc może aha, tutaj trochę roboty może być, bo tutaj też coś jest. Trzeba uważać, uważajcie na takie rzeczy, widzicie? Jest takie coś i w tym momencie może mogło być tak. Wy podnosicie głowę i się nadziewacie okiem. Więc tam jakaś paczka, ta figurka rozbita, widzicie? Tam książka. Coś tu może być na rzeczy, wiecie, bo o, na przykład tutaj są, są garki z P R L-u, to sobie już możemy wyciągnąć od, od razu, od razu wyciągnijmy, bo tu jakieś gary, garki są z P R L-u i je zobaczmy, nie? Od razu. Co to jest? O, perfumki jakieś stare mogą być. Zobaczymy, co to jest perfumki, ale są jeszcze. Takie ładne niebieskie opakowanie, niebieski taki flakonik. Fajną rzecz wyrzucili. Odłożymy. Tutaj to nie. O! A nie, myślałem, że ogrzewacz na ten. Tu z P R L-u, aluminiowy garnek, więc złomiarzy tu nie było. Na pewno. Sygnatura jest jakaś? Pewnie jest. Tak, tutaj. P N, dwadzieścia centymetrów, ofne.
Ofne. Ofne. Też weźmiemy. Następny garek z, z P R L-u też weźmiemy większy. Wańka Stańka z garnków będzie. Z P R L-u. Garki weźmiemy, to nie weźmiemy, to oddamy. Co u was? Jak tam wasze poszukiwania? Jak tam wasze... Hmm, co to jest? Os-, osuszacz chyba do tych grzybów, nie? Co to? Osuszacz do grzybów? Tak. Osuszacz do grzybów cały. Ale nie weźmiemy. Chyba osuszacz, tak? Suszarka taka. Nie. W szklanicy ma, ja tam widziałem, że już jest, powiem wam, trochę e, książek na pewno będzie. O, waliza stara. Fajnie. Co za dokumentacja? Jakaś dokumentacja tam jeszcze jest. Fajna walizka, nie? Kufer, nie? Taki. Ale co tu jest? Wytyczne w zakresie ćwiczeń ruchowych dla chorych zesztywniające zapalenie Instytut sześćdziesiąty trzeci rok. Weźmiemy. No i co? Pierw od tego trzeba zacząć, bo tu ten kufer to nie weźmiemy. Z powrotem kufer leci. Tam nic nie będzie. Narzędzi, narzędzi nie będzie. Co to jest za urządzenie? O tam, za pompka taka. Dziwne urządzenie. Ja to spróbuję. Tam jest jeszcze jakiś... Tam jest jeszcze jakiś ten, też to weźmiemy. Yy, patrzcie, tutaj też jakieś skrzynki, kasety są. Kasety są, jest piła jakaś. Więc spokojnie, czekajcie. Pierw stąd tu, pierw może stąd tu, te książki stąd tu, dobra. Ja to załatwię, będę po, po, po kolei wam pokazywał. Tylko, no dajcie mi momencik. Jakąś partię znalezisk zrobię i zobaczymy razem, bo tutaj widzicie, trzeba to rozplanować, żeby też się za bardzo nie pobrudzić. Lecimy. Lecimy ze znaleziskami. Co oni wyrzucili? Ale będzie fajna miejscowa, nie? A tutaj patrzcie, co wam pokażę jeszcze. Tutaj takie coś było i gdzieś książek było pełno. Gdzie to jest? Nie to? Tu, patrz ile książek normalnie. Cały wypchany, ja nie wiem teraz jakie się... Podstawy rehabilitacji. Matematyka współczesna. Kurka wodna, zobaczymy to zaraz. Ja też zbiorę te książki. Te książki też jest często, tam też książki. O, fajne jakieś te mogą być. Zamek tam jest narysowany. A tu? Tu już nie ma. Trochę robótki jest, więc dajcie mi chwilę, bo to nie możemy na żywo zrobić. Ale ja już jakąś partię znalezisk zrobię i wam pokażę, co dalej wyskoczyło. A tu będzie ciekawiej, nie? Może tam od tej patery będzie reszta. Ja muszę... O, jakiś zeszyt. Kurczę, widzicie, tu może być, patrzcie, książki jakieś. Jakieś rzeczy, jakieś te pisma czy coś. Trzeba dokładnie sprawdzić, żeby nic nie zleciało na dno. Się nie brudziło. O, kosz jakiś tam jest. Widzicie? To może być nowe. Koszyczki jakieś takie. Wiklinowe, ładny, ładny ten koszyczek wiklinowy, wezmę. Dobra, sprawdzimy dalej, czekajcie, dajcie chwilę.
No i dobrze, ja zebrałem wszystkie tutaj znaleziska z tej miejscówki. No i co? No i co dalej? Tu jest, aha, jeszcze oprócz książek. Tu fajne musiało być w tym opakowaniu, wiecie, zestaw do Ćmiełowa z tysiąc siedemset. Wiecie, opakowanie po Ćmiełowie, ciekawe co tutaj było. Te książki ułożymy tutaj. Będą leciały od tej strony. Co jeszcze, co jeszcze wyszło? Wyszedł termos, termosidło. Cały z tym, z tym całym wkładem. Ja go zamknę. Wyszły grabki, widzieliście takie grabki z łopatka, łopatka grabki, gazetka o brydżu, jakieś niemieckie gazetki, Komunisten, Zulen, coś tam z siedemdziesiątego dziewiątego roku. A to to, wiadomości o N R D, to to, siedemdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty jakieś wiadomości N R D, może się przydać. Autocar, stare pismo w starych autach. I te stare auta, dużo obrazków tam było. I tutaj takie broszurki pięć tysięcy S. I różne te stare właśnie auta, widzicie? Takie auto, takie. Takie, te stare auta. Weźmiemy te broszurki. Weźmiemy broszurki to. Weźmiemy też tamtą. Wyskoczył drugi jeszcze ten. Odnalazłem drugi taki, wiecie? Nie wiem, co to jest. O, termos też możemy gdzieś tu spakować. A, bo to drugą stroną włożyłem. O. I taka noc. Co będzie w nocy dzisiaj? E, tutaj jeszcze nie wiem. Trzy pilniki takie wyskoczyły. Kolekcja pilników. W tych liściach tam leżały. Taki pilnik. Stary. Taki. I taki. Który myślicie, że jest najlepszy? Tutaj co to jest? Pronto. Piszę pronto. To jest pronto. Pronto piszę, ja to, ja to, ja to otworzyłem, bo tu się zamyka na takie coś. Zamykacie i o. I tu takie to było zamknięte całe, no nie? Takie pronto, nie wiem. Do czego służy gitara Ale weźmiemy. I tu nie wiem co jest. Zaraz zobaczymy. Klucze tu są, tak? To co, od razu sypiemy. To może mogli, moglibyśmy to sypać od razu do tego koszyczka, co? Może koszyczek byłby na to lepszy, lepszym rozwiązaniem. O, pilniki też tam gdzieś niech leżą. I to wszystko będziemy sypać do koszyczka. Bo tu jakieś, nie wiem, elementy narzędzi. Klucze chyba są nawet. O, fajne. Klucze wyrzucili, tak? Czy nie? Nie. Taki zamek. Bryloczek, to nie, nawet nie. O, jest łańcuszki, łańcuchy jakieś. Klucze, jakieś zaślepki. To nie wiem, tu dalej. Choineczki takie. Do czego to służy w ogóle? Co to jest? Takie coś, nie wiem do czego to służy. Pronto tu pójdzie. Tutaj jest. Zobaczymy razem wszyscy, bo nie wiem, czekałem na was. Znalazłem taki pojemnik. E, śrubeczki. Śrubki. To nic. Tutaj co jest? Zaraz zobaczymy. Ja tu już mam. Tu, tutaj sypnę to, żebyście zobaczyli. Kręty, nic, nic ważnego. Dobra, ciach, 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 tu. Od czego to? Od pronto? Nie. Hmm, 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 hmm. Brać to czy nie? A weźmiemy. No, chociaż nie poznaję tutaj nic. Dobra, i to wszystko. Pach, pach, pach. To robicie tak, tak. Cyk, cyk. I zaraz przejdziemy jeszcze tych, do tych książek, nie? To wyrzucamy. To weźmiemy. I takie znaleziska z tej miejscówy. Ja myślę, że najlepsze znalezisko to jest to. Co to jest w ogóle? Lubet, Lubet, Lubet Dach, Dachl. Fajne. Co za rzeczy wyrzucają? To kompletne chyba, no nie, nie ma nic tu więcej. Fajne. Dobra. Takie wzory. Dobra. Dobra, to teraz zobaczymy książki. Ja wybiorę te książki, nie? To od razu, od razu lecimy z tymi książkami. Karton to nie ma. Gdzie one były? Tu. Tu, ojej, ile ich jest. Od razu lecimy. Pielęgniarstwo rehabilitacyjne. Kurczę, nie wiem, muszę to przejrzeć, wszystko będę. Ja wybiorę najlepsze książki, bo tego jest pełno. Matematyka współczesna, Kinder Husmachen. O kurczę. U S S R.
Nie wiem, czy będziemy brali. Friedrich Duchmar. To są niemieckie, to nie jest P R L. Bligan. Nie, niemiecki to nie chcę. Także widzicie, Universal, Mansauber. Jakieś niemieckie książki. Kleine Deutsche Prosa, proza niemiecka. To też fajne, niemieckie, niemieckie książki. Niemiecka literatura. Nic polskiego nie ma? Rehabilitacja, widzę, jest. O, stara fizjo... Kinezoterapia, sześćdziesiąty czwarty. Kinezoterapia, to może się przydać. Przewodnik ćwiczeń gimnastycznych, A do Z. Aha, wszystkie ćwiczenia gimnastyczne, patrzcie. Cały leksykon, no to fajne. Choroby układu nerwowego dzieci i młodzieży. Teraz są inne, ale... No Muttersprache. Fizjoterapia ogólna, badanie narządu ruchu, Wrocław. Nie wiem. Zagadnienie z gimnastyki leczniczej. Starodruki. Fizykoterapia w kosmetyce. Kurczę. Ale tytuły lecą. Załamania i zwichnięcia u dzieci. Jak tam trzymanki. Ale to nie jest. Drama. Szymocki. Deutsches Österreichische Drama. Szymocki i Urbanowicz. Nie wiem, czy tego nie wezmę. sześćdziesiąty ósmy. Starodruki. Gimnastyka podstawowa. Hm. Co? Wielki słownik polsko-niemiecki. To nie. A to? Ich spreche Deutsch. Wörter und Wendungen. To niemiecki. W sumie dobrze. Wielki słownik polsko-niemiecki. No to jest co? O, rehabilitacja w chorobach układu nerwowego. Zielińska-Haraszewska. Weźmiemy. No co to jest? Ausder, to fajne, ty, pa, Stucka. To może być dobre, stara książka. trzydziesty ósmy, ty! No i trafiliśmy perełkę, widzicie? trzydziesty ósmy, przedwojenna książka. Przedwojenna, niemiecka przedwojenna książka o owadach jeszcze. Czajcie? Ale jadka się trafiła. trzydziesty ósmy rok. Znaczy wojenna. Początek, początek wojny.
Fajne trafienie. No mogą być, tu coś może być. Fajnego, widzicie? Uniwersal, Restan, który to? Mogą być fajne książki. Dbaj o swój kręgosłup. Ćwiczenia dla dzieci i młodzieży z bocznym skrzywieniem kręgosłupa. Te polskie to weźmiemy. Słowniki, nie? Starodruki, takie jak ten ten przed chwilą. Może będą tam, warto przejrzeć. Dobra, jak coś wyskoczy, to wam zaraz powiem, dobra? Guter Enklaw, koziołek, co to jest? Słowniki, słowniki. Słowniki. Chmiel jakiś. Autor. Outhouse. Zdjęcia. trzydziesty szósty. Stara książka, to są wojenne książki. Gri- Greenland. Z wojny. siedemdziesiąty. Też Spreche Deutsche też może być coś starego, prawda? Z którego Spreche Deutsche? Fizykoterapia ogólna kliniczna. Fizjologia układu nerwowego. O. Co możemy wziąć? Gute i Deutsch, Auslander. Kurde, mam wrażenie, że ktoś tam teraz mówi coś. Kto to mówi? Halo? Halo, kto to mówi do mnie? Zeszyty, zeszyty. Coś starego jak znajdę się z wami połączę, dobra? Odruchy mózgowe Sieczenowa. Klasyka psychologii. Dobra? Grabbe. Fritz Bodger. Może być fajny, patrzcie, fajny tej książki. Grabego wyrzucili. Zaraz zobaczymy co jeszcze. Dajcie mi chwilę, to się to... Tylko potrzebuję. Gimnastyka wyrównawcza w szkole. Które to są lata? Z pięćdziesiąty? sześćdziesiąty trzeci. Stare te książki. Holendersko-polski. Dobra, muszę teraz zanurkować, wiecie? To może wyskoczyć coś jeszcze naprawdę starego z wojny. L D S O. Fajne. To może być fajne. Czy nie? siedemdziesiąty szósty. Po niemiecku. Dobra, nie, ja to wezmę, tam zanurkuję. Ok, zaraz wam pokażę, co tam będzie. To jeszcze mogę pokazać. O reumatyzmie.
Brno. Ta Brno. Stare z Brno. Opis cały. No i zebrałem takie coś znalezisk, tu książki. Te wszystkie wziąłem, jakieś Brno, gramatyki i inne kinetyki. Tu resztę znalezisk. No i lecimy dalej. To oni wyrzucają na polskie śmietniki. Lecimy dalej przez rejony. Zobaczcie, co tu się dzieje. Normalnie tak na rogu. Świnka. Skarbonka. Nie wiadomo, czy porcelanowa chyba. Ale coś takiego. Taki świn. A na dole napis Exclusive M Collection. A na dole pisze Exclusive M Collection. Fajna. Następna miejscowa, patrz, jakie rzeczy leżą fajne. Fajna kurta. I co? Fajne torebki. I druga taka też fajna, tomówki jak nowa. Także takie dwie fajne torby. Co jeszcze? I lecimy dalej. I druga taka też fajna, tomówki jak nowa. Także takie dwie fajne torby. Co jeszcze? I lecimy dalej.
Nie wiem,
Mikrofon trzeba podładować, sprawdzimy, też wyrzucili na U S B. Bloki osiedla. Patrzcie ludziska z hasioku co było. Balony z helem normalnie. Puścimy? trzy dziewięć, dawajcie, puszczamy. trzy dziewięć, polecą, jak myślicie? Lecą, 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 lecą. Jeden leci, drugi nie. I chwila prawdy. Poleciał, patrzcie, leci. Poleciał. Ten nie poleciał, tamten poleciał, nie ma go.
Bo tam już z niego ktoś cały hel wciągnął.
Poleciał. Hehe. To jest tunel. Życie po życiu, życie po życiu, życie po życiu. Aha.
Tak. Nie wchodź do tunelu, nie idź w stronę światła dwa na... To, to powiedzcie mi, ale weźmiemy to na testy i sprawdzimy to normalnie. Bo ma wtyczkę. Tam nic nie ma? Nie. Także coś takiego, takie znalezisko i sprawdzimy to na bazie. Zmieniłem już tą baterię. W końcu nie będzie się wyłączała i na spokojnie mogę tą skarbonkę świnkę wam pokazać. Fajna, zobaczcie, mega. Mega świnka skarbonka. Exclusive Collection. Fajna. A świnka ma podniesioną tą, ten nos, to, to też szczęście przynosi? Jak myślicie? Ale mega, wspaniałe znalezisko. Co oni wyrzucają? Taka złocona. Kurczę, wspaniała. Teraz mogę wam ją pokazać. No i co? Weźmiemy to. Świnkę dalej w kieszeń. I lecimy dalej. Co to jest? Zobaczymy, sprawdzimy. Bo pamiętacie tą paterę? Ja patrzyłem w internet i tam były trzy takie miejsca otwory. I ja po pomyślałem, że te, pamiętacie, solniczki jakby, one mogły być od tych otworów. Wróciłem z powrotem, szukałem. Solniczek nie znalazłem, ale znalazłem za to e, taki ślad, popatrzcie, że rzeczywiście to mogło być do tej solniczki i trzy takie w tą paterę. Zobaczymy to na bazie, zweryfikujemy. Ja wam powiem. Oprócz tego jeszcze, patrzcie, tak, takie coś się, to, to wieczorem było, w nocy. Takie coś. Ale, ale znalazłem na to, patrzcie, takie kolekcje, zestaw, nie wiem, takie szczypczyki. Tu jest napisane było Cepter, Cepter, Zepter dziesięć, słuchajcie. I takie nożyce fajne, nie wiem do nakładania czego, ale mega. To jest już artefakt z P R L-u. Takie ceptera nożyce. Eleganckie. No i tutaj jeszcze takie drugie, też cepter, nie wiem, patrzę właśnie. Sygnatur nie ma na razie, ale też jakieś takie może jeszcze starsze jakieś. Nie wiem, do tortów czy do czegoś, to takie, prawda, szczypce. No i takie ciekawe pisma o różnych autach, także to na bazie wam pokażę. I sumując nasze znaleziska, takie te, które jeszcze chcę wam pokazać, że śmigają. Ten mikrofon jak nowy. Sprawdźmy, co wyrzucili. Jest jak nowy praktycznie. Nie wiem, dlaczego ktoś wyrzucił. Podładowałem go tylko.
The Bluetooth device is ready to pair.
I nawijacie normalnie na hasiokach teraz. Gdzie to Vol, Vol Plus na przykład. Co? Raz, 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 raz. Raz, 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 raz. Ładnie działa, ładnie. Raz, raz. No i masz taki mikrofon. Także spoko. Wyrzucili dobry mikrofon.
Power off.
Power off. To jednak nie są takie same, zobaczcie, one są inne. Ta jest inna. To potem, jak doszedłem, połapałem się, to wyleciało jeszcze takie coś. Możliwe, że to jest od tego. Od tego nie, bo to by było za, za wysokie. Czyli nie wiem teraz, co mam o tym myśleć. Czy to jest tak do kompletu? Też możliwe, zrobili, bo to jest na wymiar. Jedno niżej, drugie wyżej, żeby zrobili taki po prostu, taki miał być może krój, no bo to wygląda te same, kurczę, nie no. Nie wiem, nie wiem, co o tym sądzicie. Powiedzcie, czy w ogóle to nie jest w ogóle do tego? Ja się pomyliłem, że, że to może być do tego. Posrebrzane, posrebrzane takie. Świetna rzecz. Świnka skarbonka już normalnie obczaja. Fajna świnia skarbona. Oczywiście zawsze w, zawsze w nocy, jak to robię, te zdjęcia to gorzej wychodzi. Powinno być wszystko z podsumowaniem i te świetne rzeczy. E, mamy tutaj nawet sygnaturę jej. Colecjon coś. Sygnaturę świnia, świnia ma. W świetnym stanie skarbona, nie ma nic. Nikt nic nie wrzucał. Powyciągali. I to też ma sygnaturę. Posrebrzana patera. D K R trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Lubesdal. Lasbedal. Posrebrzane, magnes nie ciągnie nic. I wpisywałem na internet, to, to widziałem, że posrebrzane to takie coś jest. I, i, i wam pokażę jeszcze. I nasze znalezisko. Takie. Lampy, bo kiedyś znaleziona w hasioku działa. Podłączyłem, patrzcie. Nie wiem dlaczego wyrzucili. Nie wiem dlaczego wyrzucili w ogóle na, e, na lato. Zaraz będzie lato. A tu wspaniałe. Fajny. No. Fajna wentylacja. Widzicie jaka fajna, mocna. Dobra, fajna wentylacja. Dobrze będzie dawała w lato. Naprawdę, ekstra będzie. No to w ogóle ściąga, ach tak. Nie chcę, no widzicie, dobra. No i co, fajna wentylacja. To jest tak zwany dust collector. Co to jest dust collector? Dust collector. Fajny dust collector. Także wyrzucałem dobre dust collectory. Ekstra. Fajna wentylacja. Co, widzimy się na rejonach, nie? Bo już trzeba lecieć na kolejne poszukiwania. Ja się nakręciłem. Normalnie się nakręciłem. Lecimy dalej. Eee...
A to co? O, to też fajne. A to nie było w tym tym. Tak. To zielone jest jednak, słuchajcie. To był słoik, to był z tego znicza. Czy z tego, z tej skrzynki. I to też jest dobry słoik, kolek taki ten. A to było, wiecie z czego? Z tego. I to też jest zielone, jednak nie było widać. Cały zielony komplet ze słojem. Komplet to komplet. Dobra. Takie rzeczy wyrzucają na polskie hasioki. Lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy na rejony i widzimy się na rejonach. Trzymajcie się. Trzymajcie się ciepło.